Cześć, ja nazywam się Joanna Pelczyńska-Fryske i witam Cię w podcaście Niemiecki Fyrtel, w którym pokazuję, że niemiecki wcale nie jest trudny, no i na pewno, że nie jest nudny. Czasami mówię o gramatyce, czasami o słownictwie lub o tym, jak tych magicznych słówek można się nauczyć. Jeśli taka tematyka jest dla Ciebie interesująca, to zapraszam Cię do słuchania.
Cześć! Dzisiaj odcinek nieco inny niż wszystkie, choć słowo nieco nie jest przypadkowe, ponieważ podobny odcinek już się pojawił. Na przykład odcinek numer pięćdziesiąt siedem o planowaniu nauki. Kiedyś na Facebooku zapytałam w mojej grupie, jakie są cechy idealnego nauczyciela. Jakie cechy, wartości powinien mieć taki idealny, perfekcyjny dla nas nauczyciel. Odpowiedzi było bardzo wiele i były przeróżne. A co z uczniem? Jakie cechy powinien mieć uczeń? Lub inaczej, czy są cechy charakteru, które są warunkiem powodzenia w nauce języków? Być może pomyślimy o motywacji, o systematyczności, może o ciekawości, o odwadze, o młodym wieku, bo przecież osobom starszym nauka już nie przychodzi z taką łatwością. Jak myślisz? Kto słucha mojego podcastu i mnie trochę zna, wie, że motywacja nie jest czymś, za czym przepadam. Chociaż książek motywacyjnych pochłonęłam bardzo dużo. Motywacja jest dla mnie czymś, po pierwsze, przereklamowanym, a po drugie, przemijającym. Bo co nas motywuje? Motywuje nas sukces, miłe słowo, ale nauka, w szczególności języka niemieckiego, to nie zawsze pasmo sukcesów i same miłe słowa. Czasami to pasmo porażek, złych końcówek, źle odmienionych czasowników, złego szyku i karcących słów. I co wtedy z naszą motywacją? Ona znika. I co wtedy? Bo przecież trudno być zmotywowanym, kiedy odnosimy porażki lub kiedy ktoś mówi nam, że no nie idzie nam ta nauka. Więc być może odwaga. Oczywiście jest ważna, bo przecież każdy z nas boi się popełniać błędy. Nikt z nas nie lubi wychodzić na głupka, po raz kolejny mówić, że czegoś nie rozumie lub robić dziesięć razy ten sam błąd. Ale błędy świadczą o procesie nauki. Wyobraź sobie, że mamy dziecko, które uczy się chodzić. Upada, robiąc swój pierwszy krok i mówimy mu, no nie udało się, wstyd jak nie wiem, no już nie będziesz chodził, po prostu będziesz pełzał już całe życie. Wiadomo, że nikt tak nie powie.
A czasami można usłyszeć takie słowa z ust nauczycieli. A co z młodym wiekiem? Często wiek jest wymówką. Słyszymy, że w moim wieku to już nie wchodzi do głowy tak jak kiedyś. Nie, w tym wieku to już ciężko z nauką. Kiedyś, jak byłam młoda, to tak, ale teraz to już ciężko. Jednak, co nam po młodym umyśle, skoro prócz młodości mamy tam brak ciekawości, lenistwo i brak chęci? Gdybym ja miała wybrać ucznia, młodego ignoranta, bystrego lub osobę nieco starszą, z ciekawością, dobrym nastawieniem, to nie wahałabym się ani sekundy. No dobrze. Wiemy już lub wiecie już, co według mnie taką kluczową cechą nie jest. Ale czy jest jakaś cecha, jakieś nastawienie, które znacznie wpływa na sukces? Moim zdaniem kluczową cechą jest wytrwałość. Wytrwałość, upór, nazywajmy to jak chcemy. A czym jest ta wytrwałość? Wytrwałość jest to kontynuowanie wykonywania danej czynności dopóty, dopóki nie osiągniemy naszego celu. Motywacja natomiast to tylko chęć osiągnięcia danego celu. Chcemy schudnąć, chcemy nauczyć się języka, ale chęci to bardzo lichy fundament. A gdy motywacji brak lub gdy pojawiają się problemy, niepowodzenia, to właśnie wytrwałość powoduje, że działamy dalej i stawiamy czoła trudnościom. Ech, jakby to było pięknie, gdyby wystarczyło chcieć, gdyby chęci były podstawą sukcesu, wyobraźmy sobie. Często przecież możemy usłyszeć, że możemy coś osiągnąć bez większego wysiłku, schudnąć w trzydzieści dni, schudnąć bez diety, nawet nie zauważymy, że jesteśmy na diecie. Nauczyć się języka w trzy tygodnie i będzie to tylko zabawa, nie będziemy mieli wrażenia, że się uczymy. Nie do końca wierzę w takie obietnice. Wiele badań pokazuje, że to nie iloraz inteligencji odróżnia tych, którzy odnoszą sukcesy, od tych, którzy no nie mają najlepszych ocen czy najlepszych osiągnięć. Wiele osób twierdzi, że brak im talentu do języków. Po prostu nie mają drygu do języków. Jednak talent i wytrwałość rzadko idą w parze. Ileż jest utalentowanych osób, które przez brak wytrwałości nie osiągnęły zbyt wiele i ten talent został zmarnowany. Przecież każdy z nas zna osoby, którym nauka przychodzi łatwo, przeczytają raz, dwa razy listę słówek i już te słówka zapamiętują. Jednak to nie jest gwarancja sukcesu. Często możemy zaobserwować, że lepszy przegrywa z wytrwałym. Wyobraźmy sobie dwie osoby, Janka i Zenka. Janek utalentowany, łapie wszystko w mig, bystry, spostrzegawczy, odważny. Zenek mniej utalentowany, Nie tak bystry, lecz wytrwały. Który z nich ma większe szanse na sukces w nauce niemieckiego? Który z nich nie porzuci nauki przy tabelkach z odmianą rodzajnika lub przy rekcji lub przy przyimkach? Niektórzy definiują wytrwałość jako długofalowe patrzenie w przyszłość. Nie na to, co będzie za tydzień, za miesiąc, ale za kilka lat. I tak samo jest w nauce języka. W nauce języka powinniśmy nastawić się bardziej na przebiegnięciu maratonu, a nie na szybki sprint. Wytrwałość to też nie postrzeganie świata przez różowe okulary. Osoba wytrwała również odnosi porażki, również traci motywację, nie chce jej się tak jak każdemu, jednak nie traci nadziei i trwa przy obranym kierunku. A od czego między innymi zależy ta wytrwałość? Bardzo ważna jest samokontrola. Samokontrola, czyli zdolność panowania nad sobą, panowania nad naszymi reakcjami. To samokontrola pozwala nam wytrwać w diecie, kiedy z lodówki woła do nas czekolada Milka. Psychologowie porównują samokontrolę do mięśnia, a to niesie ze sobą co najmniej jeden lub nawet dwa ważne wnioski. Pierwszy to taki, że jeśli ten mięsień się męczy wraz z wysiłkiem, więc i samokontrola słabnie z biegiem czasu i wysiłku. Samokontrola nie jest takim workiem dobroci bez dna. Jej pokłady są ograniczone. Tak jak siła i wytrzymałość danego mięśnia również są ograniczone. A przecież po te zasoby samokontroli sięgamy każdego dnia. Jeśli mieliśmy ciężki dzień, coś poszło nie tak w pracy, ktoś nas zdenerwował lub robiliśmy zadania, których szczerze nienawidzimy lub które były nie najprzyjemniejsze, to wtedy ten nasz mięsień samokontroli jest bardzo osłabiony. I szansa na to, że ulegniemy wołaniom tej biednej czekolady zamkniętej w lodówce, jest bardzo spora. Lub na przykład, że odpuścimy naukę słówek zaplanowaną na wieczór. Dlatego planowanie nauki na wieczór to nie jest dobry pomysł, bo wtedy ten worek samokontroli, tam już po prostu widać dno. Inaczej los tej czekolady lub naszej nauki słówek potoczyłby się, gdybyśmy mieli ze sobą dobry dzień, który był pasmem sukcesów. Ale nie czarujmy się. Życie nie składa się z samych dobrych dni. A w większości dni korzystamy z samokontroli, żeby zapanować nad emocjami, żeby nie wykrzyczeć komuś w twarz, że jest debilem, lub żeby jakimś cudem zmusić się do wykonania nielubianego zadania. Wniosek jest może mało optymistyczny, ale jest taki, że samokontrola się wyczerpuje. Ale na szczęście jest i drugi wniosek, bardziej optymistyczny, napawający nadzieją. Jeśli samokontrola to mięsień lub jest jak mięsień, to można ten mięsień wytrenować. A jak to zrobić?
Im więcej będziemy z tej samokontroli korzystać, tym ten mięsień będzie silniejszy. Im więcej ćwiczymy dany mięsień, tym on się wzmacnia i ta samokontrola też się wzmacnia. Wytrwałość czy samokontrola również potrzebują celu. Musimy wiedzieć, po co nam ten cały niemiecki. Może ta gra jest niewarta świeczki, może wcale on nie jest nam potrzebny. Świadomość celu pomoże nam w momentach zawahania. Dobrym pomysłem są również różne wyzwania, które sami sobie stawiamy lub które, w których możemy brać udział w internecie. Takim wyzwaniem, które sami sobie postawimy, może być nieprzerwana nauka słówek przez czternaście dni albo przez siedem dni. To oznacza, że przez siedem dni codziennie będę uczyła się przez piętnaście minut. Pewnie nam się nie będzie chciało. Pewnie będziemy musieli sięgnąć do tego worka samokontroli. Ale zmuszając się do tego, ćwiczymy swoją wytrwałość. Jeśli lubimy czytać po niemiecku lub lubimy uczyć się słówek, ale nie cierpimy gramatyki, to do każdego ćwiczenia z czytania lub do każdej nauki słówek możemy dodać jedno ćwiczenie gramatyczne lub inne, którego bardzo nie lubimy. Wtedy ten nasz mięsień silnej woli również się wzmocni. Wiemy już, co w nauce języka jest kluczowe. Wiemy już, jak tę cechę wzmacniać, wiemy już, jak pracować nad tym mięśniem samokontroli. Więc cóż, zabierajmy się do pracy.